Luli, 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 laj, luli, laj. Pochowały się ptaszęta w ciemnej szopie pod strzechami. Dzieci śpią w łóżeczkach. Zaśnij, prosi Matka Święta, zaśnij, mój syneczku. Luli, laj, luli, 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 laj, luli, laj, luli, luli, luli,
Zanim rozpoczniemy nasze przedstawienie, wysłuchajmy i włączmy się w śpiew pastorałki Kolęda dla nieobecnych, by przywołać pamięcią i sercem tych wszystkich, których już nie ma wśród nas.
A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas Puste miejsce przy stole.
Teraz zapraszam do nas panią dyrektor Annę Awakowicz.
I serdecznie witam Państwa wszystkich zgromadzonych w tym wyjątkowym dniu, na tej wyjątkowej uroczystości, jaką bez wątpienia są Jasełka Bożonarodzeniowe. Ciepło i serdecznie witam wszystkich nauczycieli, wychowawców, wszystkich e, uczniów oddziału dziecięcego, szkoły podstawowej i liceum ogólnokształcącego. I z wielką radością witam Państwa. Dziękuję.
Drodzy goście, uczniowie, rodzice, nauczyciele, spotykamy się dziś, aby wspólnie przeżyć wyjątkowy moment. Pokłon pasterzy przed nowonarodzonym Jezusem oraz naszą wspólną Wigilię, która od wieków jednoczy ludzi przy jednym stole. W cichej betlejemskiej nocy pierwsi do stajenki przyszli prości pasterze. Przynieśli to, co mieli, swoją miłość, prostotę i radość. Niech ich pokłon przypomni nam, że największym darem jest serce otwarte na Boga i drugiego człowieka. Dzisiejsze spotkanie niech wprowadzi nas w klimat pokoju, światła i nadziei, a wspólna Wigilia niech stanie się czasem życzliwości, pojednania i rodzinnego ciepła. Zapraszamy do wspólnego przeżywania tej pięknej chwili.
Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość.
Wielką.
Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę z nami witajcie. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam powierzyli i ujrzeli. Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje, znaczy coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy wody warty stada, niechaj nami Pan Bóg włada. A my do Betlejem, do Betlejem. Patrzcie, jak tam gwiazda światłem swoim miga, pewnie do uczczenia Pana swego ściga. Krokiem śmiałym i wesołym śpieszmy i uderzmy czołem przed Panem Betlejem, Betlejem.
Witajcie, pasterze, nie bójcie się.
Nie przyniósł złota ani korony, lecz miłość, która przemienia świat.
Tyle hałasu wokół. Czy ktoś jeszcze pamięta, co znaczy pokój serca?
My pamiętamy. Spotkaliśmy tego, który daje pokój. Przekaż to dalej.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Pokój zaczyna się od jednego gestu, od spojrzenia, od słowa przepraszam. Bóg przyszedł w ciszy, byśmy przekazali sobie znak pokoju. Potrzebujemy dziś pokój nie tylko w świecie, ale przede, przede wszystkim w naszych sercach, w naszych domach i w naszych rodzinach. Boże Dziecię, prosimy, błogosław nam na każdy dzień.
Pokój zaczyna się we mnie. Dziś przekazuję go Tobie. Chrystus się narodził, przynieśmy Mu nasze serca. Teraz nasi najmłodsi zaprezentują, jaką moc ma światło. Zapraszamy naszych uczniów z klasy zero jeden dwa trzy, by zaśpiewali Świeć Gwiazdeczko.
Mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się Bóg zbawił nasz grzech. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa Prowadź mnie.
Drodzy goście, w tej chwili nastąpi przekazanie betlejemskiego światła pokoju, symbolicznego ognia zapalonego w grodzie Narodzenia Chrystusa w Betlejem. Niesione jest przez wiele krajów jako znak pokoju i dobra. Niech to światło wnosi do naszej szkoły atmosferę życzliwości, jedności, wzajemnego zrozumienia, umacnia naszą wspólnotę i przypomina, jak ważne są dobroć, miłość i wzajemny szacunek.
Jak co roku jest hasło na każdy rok przekazanie światełka pokoju. W tym roku tym hasłem jest pielęgnuj dobro w sobie. Więc przekazujemy szkole i księdzu proboszczowi światełko.
Poproszę panią dyrektor Annę Awakowicz oraz księdza Marka Smulkę o kilka słów.
Ja tylko y, odniosę się do właśnie tego kolejnego przesłania, które y, wraz z tym światełkiem płynie do nas, do wszystkich, do całej społeczności szkoły. Pielęgnujmy w sobie dobroć. To to buduje.
Na ręce pani dyrektor, dla nauczycieli, katechetów, uczniów Szkoły Polskiej, rodziców i wszystkich zgromadzonych gości, aby to właśnie dobro, to piękno dobra było w każdym z nas. Piękno miłości było również w każdym z nas. I również jeśli jest dobro i pokój, to zagości również miłość w naszych sercach. Niech to przesłanie będzie dla was, dla was wszystkich w tym roku jubileuszowym, który już powoli dokończymy w tym roku, ale również niech ta nadzieja pozostanie w waszych sercach żywa. Niech Boża Dziecina wam wszystkim błogosławi na te święta i również w nowym roku. Szczęść Boże, wesołych świąt.
Nasze anioły rozejdą się po sali i dadzą każdemu opłatek. I za chwilę podzielimy się tym opłatkiem.
W środku przebudzonej nocy nad Betlejem wicher dmie, złota gwiazda nam ogłasza, słowo ciałem staje się. In excelsis Deo. In excelsis Deo. Pieśń, Bóg na ziemię zesłał Syna, płynie w świat niezwykła wieść. Gloria in excelsis Deo.
Jak daliście wszystkim, wracacie.
My dziś też tam pobiegniemy, pozwól Jezu znaleźć pokój u stajenki biednej wrot. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Ten szczególny dzień się budzi, niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w naszych sercach złość. Gdy nadejdzie noc pojedna, tylko jedna w całym roku taka noc. Śpiewa żalu nas, gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak, choć tyle żalu w nas, gniew uśpiony trwa. Przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
I też się daje opłatek pani do łamania.
Braknie nagle ciepłych słów, najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Nie jeden świt powróci z wątpień mgłą, brzemieniem strachu i trosk. Powróci twarzy
Dobrego, zdrówko, zdrówko pomaleńku.
Przekażcie sobie znak
Wszystkiego dobrego, zdrówko, zdrówko, to.
Przekażcie sobie.